Zgodnie z powszechnie przyjętą teorią, kolebką gatunku Homo sapiens jest Afryka. Jest to miejsce, gdzie mieszkali nasi przodkowie blisko 300 tysięcy lat temu, a ostatecznie rozsiali się po całej planecie, nabierając różnych cech zewnętrznych w zależności od środowiska. W rezultacie ludzie podzielili się na mnóstwo ras i jedna z najbardziej interesujących żyje właśnie w Afryce. Jesteś na kanale Atlas i w tym wideo dowiesz się o tym, jak żyją najmniejsi ludzie na świecie. Dziś w Afryce mieszka około miliona pigmejów. Wszyscy oni podzieleni są na trzy grupy: Mbenga, Mbuti oraz Twa. Żyją oni w dżungli na terenach suchych i w górach. Wielu z nich nie ma nawet pojęcia o otaczającym ich świecie. Ci ludzie żyją według własnych zasad, wierzą w różnych bogów, mówią różnymi dialektami i są bardzo mali. Najwyżsi mężczyźni w zależności od badanej populacji z reguły nie mają więcej niż 150 cm wzrostu, a kobiety są jeszcze niższe. Z kolei najmniejsi pigmeje mogą mieć nawet 130 cm wysokości. Ich średnia długość życia zazwyczaj nie przekracza 40 lat, a niektóre plemiona żyją jeszcze krócej, od 16 do 25 lat. Pierwsze dziecko kobiety rodzą zwykle w wieku 14-15 lat. Dzisiaj pigmeje coraz częściej kontaktują się z innymi ludźmi i plemionami. Niektórzy mieszkają nawet w niewielkich wioskach, gdzie mają hotele, telewizory, sprzedają różnego rodzaju żywność i zajmują się hodowlą bydła. Wielu z nich jednak nadal żyje w lasach. Niektóre plemiona niosą swoją zdobycz z lasu do wielkich czarnych, jak nazywają ich, i wymieniają się na groty włóczni, puste butelki, zużyte ubrania i tym podobne. Aby znaleźć jedzenie, leśni pigmeje prowadzą koczowniczy tryb życia. Co 3 lub 4 tygodnie wędrują z miejsca na miejsce. Odległość między ich osadami może wynosić 30 i więcej kilometrów. Ten dystans pigmeje mogą przejść nawet w ciągu jednego dnia. Leśni pigmeje żyją w niewielkich chatkach, z gałązek splatają ramę w kształcie kopuły, a na nią mocują liście. Kora dla nich służy zarówno do aranżacji łóżek, jak i tworzenia odzieży. Pigmeje zmiękczają korę lian przy pomocy ognia, oddzielają warstwę wewnętrzną i ubijają ją małymi młotkami. Kora staje się miękka jak tkanina. Potem schnie kilka dni i ubrania są gotowe. Wyrób odzieży leży po stronie mężczyzn, a sam dom i akcesoria do niego przygotowują kobiety. Z palmy rattanowej wyplatają praktycznie wszystko, i naczynia, i meble. Kobiety zbierają też korzenie, owoce i warzywa. Pigmeje żywią się ślimakami, gąsienicami, termitami, wężami i innymi zwierzętami. Mówiąc prościej, jedzą wszystko, co da się tylko zjeść. Leśni pigmeje nie wiedzą, jak łowić duże ryby i bardzo obawiają się dużych rzek. Do wędkowania na niewielkie ryby używają specjalnych lian lub trawy, które usypiają rybę na pewien czas. Ryba dla nich jest delikatesem, podobnie jak sól.
Pierwszy z reguły jedzenia próbuje mężczyzna. Kiedy wszyscy są nakarmieni, kobiety zbierają się, aby zrobić makijaż. Ulubioną rozrywką dzieci z kolei jest gra w piłkę nożną. Aby zrobić piłkę, dzieci rozmazują sobie na brzuchach żywicę drzewa kauczukowego, a kiedy ta wyschnie, nawijają ją na rurkę, lekko podgrzewają i nadmuchują piłkę. Co ciekawe, uważa się, że pigmeje mają absolutny słuch muzyczny. Na przykład w 2008 roku śpiew polifoniczny pigmejów Aka został wpisany na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. Śpiewają z reguły chórem, ponieważ wierzą, że Bóg lasu kocha polifonię. Pigmeje bardzo często odprawiają różne ceremonie i rytuały. Wykonują rytualne tańce i śpiewają przed i po polowaniu. A jeśli mężczyźni wracają bez ofiary, kobiety wyśmiewają ich. Niektóre plemiona pigmejów mają nawet własnego kapłana, który prowadzi różne obrzędy, leczy rany i prawdopodobnie ma antidotum na jad węży. Nawet plemiona Wielkich Czarnych wierzą w jego cudowne moce. Na przykład do pigmejów Baka często zwracają się w wielu sprawach medycznych, od gojenia ran do obrzezania. Niemniej jednak większość pigmejów pracujących na plantacjach Wielkich Czarnych za około $1 dziennie twierdzą, że są uważani przez nich za prymitywne stworzenia. Najmniejsi ludzie świata od wieków są pod ciągłą presją innych plemion. Chodzi nie tylko o niewolnictwo, ale nawet o kanibalizm. Na przykład w 2002 roku kongijscy rebelianci zabierali do niewoli pigmejów, aby służyli im jako przewodnicy i myśliwi. Jeśli jednak więzień wrócił bez zwierzyny, sam był zabijany i ćwiartowany, zaś mięso trafiało do kotła. Kanibale nawet łamali pigmejom nogi, aby służyli dosłownie jako zapas świeżego mięsa. Niektórzy przywódcy rebeliantów wierzyli, że spożywanie organów pigmejów odnawia siły witalne. Inni, że niewielkiego wzrostu istoty żyjące w dżungli to małpy, a nie ludzie. Najdroższym skarbem dla pigmejów jest miód. Wydobywanie tego nektaru, podobnie jak polowanie, jest czysto męskim zajęciem. Aby zdobyć go, pigmej musi wspiąć się na znaczną wysokość, około 30 metrów. Używając liny z lian, pigmej obwiązuje nią drzewo i znajdując się wewnątrz pętli, przemieszcza się wzdłuż pnia do góry. Po dotarciu do celu, towarzysze z dołu przekazują mu kosz tlących się węgli, aby dosłownie wykurzyć pszczoły. Ten pigmej robi to już wiele lat. Według niego chroni go przed upadkiem amulet, którego nikomu nie pokazuje. Pigmeje w ogóle bardzo wierzą w omeny. Na przykład przed polowaniem nie można nikomu dać włóczni, nie można zabrać ze sobą pieniędzy i nie można powiedzieć na głos nazwy zwierzęcia, na które będzie się polowało. A jeśli dzień przed polowaniem pigmej uprawiał miłość z żoną, to na pewno będzie nieudane. Z reguły osady pigmejów znajdują się w miejscach bogatych w zwierzynę, w pobliżu małych rzek i drzew o szerokich koronach, zwłaszcza podczas ulew tropikalnych. Do polowań używają włóczni, łuków i kuszy. Splatają również liny, aby przygotować różny sprzęt łowiecki, np. sieci.
Wybierają się na polowanie zazwyczaj, gdy wysycha poranna rosa. Dzień wcześniej pigmeje gotują truciznę i smarują groty strzał. Z kolei żony myśliwych wykonują rytualny taniec, aby przyciągnąć leśne duchy i pomóc swoim mężom, a kapłan wykonuje rytuał. Pułapki zastawiają w porach deszczowych, kiedy ślady zwierząt są wyraźnie widoczne. Sieci zazwyczaj łapią małe antylopy. Jeden z myśliwych zwabia zwierzę, mistrzowsko naśladuje wołanie jej potomka, wzywającego pomocy. Zatem pigmeje zaczynają głośno krzyczeć, klaskać, potrząsać gałęziami, aby wepchnąć zwierzę bezpośrednio do sieci. Czasem muszą też polować na małpy, ale mówią, że nie lubią ich smaku, więc robią to tylko wtedy, gdy nie mogą znaleźć innego pożywienia. Słoń jest szczytem polowań. Pościg za słoniem może trwać nawet kilka dni, ale pigmeje łatwo znajdują wodę i jedzenie w dżungli. W przeszłości, kiedy wytropili już słonia, pigmeje śledzili go i czekali, aż zwierzę zaśnie. Następnie umazany odchodami słonia pigmej po cichu podpełzał do zwierzęcia i wbijał grot pokryty trucizną w pachwinę słonia. Trucizna zatrzymywała serce olbrzyma pół minuty później. Był też inny sposób. Myśliwy z niewielkiej odległości przerywał strzałą ścięgno pod kolanem tylnej nogi zwierzęcia, po czym pigmeje całe dnie czekali, aż ogromne zwierzę upadnie z braku sił. We współczesnych realiach, kiedy władze niektórych państw afrykańskich zakazały pigmejom polowania na słonie, są oni zatrudniani jako tropiciele dla prywatnych klientów. Kiedy leśny olbrzym zostaje pokonany, klient zabiera kły słonia, a mięso trafia do pigmejów. Zazwyczaj podczas oficjalnego sezonu łowieckiego od maja do sierpnia 30-osobowa wioska zjada od 5 do 6 słoni. Jednak mięsa w dżungli nie da się długo przechowywać, dlatego pigmeje jedzą dużo, a żeby lepiej przeżuwać mięso, piłują krawędzie swoich zębów, robiąc z nich trójkąty. Wszyscy pigmeje poddają się temu zabiegowi w wieku nastoletnim. Pigmejów wspomina się jeszcze w starożytnych egipskich tekstach napisanych 2000 lat przed Chrystusem. Uważa się, że są one bezpośrednimi potomkami łowców-zbieraczy, które żyły w środkowoafrykańskich lasach deszczowych w późnej epoce kamienia co najmniej 100 tysięcy lat temu. Ogólnie przyjmuje się, że ich niewielki rozmiar ciała i krótka długość życia są wynikiem adaptacji genetycznej do środowiska. Przez tysiące lat przodkowie pigmejów żyły w trudnych warunkach dżungli, co nie mogło nie mieć pewnego wpływu na genetykę. Różne hipotezy obejmują adaptację do ograniczenia żywności, termoregulację i mobilność w lesie. Jednak istnieje prawdopodobieństwo, że wszystkie te hipotezy są prawdziwe. Przecież w rzeczywistości niskorosłe ludy nie są rzadkością na Ziemi. Mieszkają też na przykład w lasach deszczowych w Azji i Melanezji i są zwykle nazywane negryci albo negrito. Dzięki za oglądanie.